Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z modlitwą o pomoc w rozwiązaniu problemów. Pomoże Ci zbliżyć się do Zbawiciela i wyciszyć się po chwilach pełnych stresu. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Postaraj się skupić na tej chwili. Całkowicie się w niej zanurzyć. To chwila spotkania z Panem Jezusem. Moment, gdy nic i nikt ci nie przeszkadza. Jesteś tu bezpieczny i nic ci nie grozi. Niech otuli cię miłość Chrystusa. Pozwól, by Jego miłosierdzie ukoiło twoje serce, by uspokoiło twój oddech i twoje myśli. Pobądź chwilkę w tej kojącej ciszy, otwierając się cały na działanie Pana, okazując Mu swoją miłość. Biblia mówi: ufność w Nim pokładać będę, w czym bowiem sam cierpiał, będąc doświadczany, w tym może przyjść z pomocą tym, którzy są poddani próbom. Człowiek nigdy nie jest mądrzejszy i silniejszy niż wtedy, gdy pokłada ufność w Panu Bogu, w miłosierdziu Chrystusa. Im bardziej wierzysz, im bardziej ufasz i zawierzasz się Zbawcy, tym pełniej odczujesz Jego łaski. Z tym większą mocą zleją się one na całe twoje życie.
Zapewne niesiesz na swych barkach wiele życiowych ciężarów. Zapewne czasem jest ci ciężko. Smutek i stres nachodzą na człowieka wielkimi falami. Być może czasem czujesz, że ledwo dajesz radę. Jesteś jednak tutaj, cały, przed Panem. Opierasz się tej wielkiej fali, a to sprawia, że jesteś coraz silniejszy. Wiesz, że Chrystus jest w stanie uciszyć każdą wielką falę, każdą burzę. Jest w stanie odmienić wszystko na lepsze. Nieważne, jak ciemną doliną idziesz, idź dalej, nie zatrzymuj się. Pan Jezus będzie Twoim światłem. On wskaże Ci drogę wyjścia. By otworzyć się całkowicie na zaufanie Panu, by przestać się bać i poprosić o cudowną pomoc Chrystusa, zwróć się teraz do Niego tymi słowami. Jezu, proszę, bądź moim światłem. Jezu, proszę, przeprowadź mnie przez wszystkie trudy życia. Jezu, zawierzam Ci wszystkie moje życiowe ciężary. Jezu, oddaję całe moje życie w Twoje dłonie. Jezu, odrzucam mój lęk, bo wiem, że Ty jesteś ze mną. Jezu, nie boję się, bo wiem, że Ty poprowadzisz mnie przez ciemność. Jezu, ufam w Twoje miłosierdzie. Jezu, ufam Tobie.
Wszyscy tak bardzo ukochani przez Boga musieli znieść ciężkie chwile. Przypomnij sobie historię Abrahama, jego smutek i problemy związane z brakiem upragnionego potomstwa. Nie trać nadziei. Pan przygotował dla ciebie tysiące pięknych rzeczy, tak jak uczynił Abrahama ojcem wielu pokoleń. On jest i wie, czego potrzebujesz. Niech Pan Jezus błogosławi Cię każdego dnia. Niech obdarza Cię siłą i pomaga rozwiązać wszystkie trudne sprawy. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.